Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Mamy środę, drugi dzień listopada, chociaż te ładne fioletowe kwiatki tam i błękitne niebo tutaj wcale na to nie wskazują, ale ścieżki porobili. Sytuacja pogodowa w Korei jest, powiedziałabym, wczesnojesienna, ale nie będzie dane mi odczuć jej na zewnątrz, bo jestem chora, raczej jesteśmy wszyscy chorzy i musimy siedzieć w domu do poniedziałku, więc domyślacie się, na co jesteśmy chorzy. Dopadło i nas. Na wstępie tego odcinka trochę będzie mojej gadającej głowy. Chyba cały ten odcinek będzie gadającą głową, bo ciężko nagrać coś innego, nagrywając vloga z domu. Ale tak, na wstępie tego odcinka chciałam podziękować wszystkim, którzy w sobotę pisali do mnie wiadomości, komentarze i no, dobijali się wręcz do mnie, pytając, czy wszystko ze mną w porządku. Baliście się, że uczestniczyłam w tych tragicznych wydarzeniach, które miały miejsce w Seulu, gdzie podczas imprezy halloweenowej zginęło bardzo wiele osób. Ja w sobotę leżałam już w domu z gorączką i nie myślałam o tym, żeby gdziekolwiek wychodzić. Nie byłam też świadoma tego, co się dzieje dopiero w niedzielę rano. Obudziłam się i przeczytałam te wszystkie tragiczne newsy. Nie znaczy to oczywiście, że jeżeli nie byłabym chora, to bym tam była, bo nie miałam w planach udawać się do Seulu w weekend, nie miałam też w planach obchodzenia jakkolwiek Halloween, no bo nie przesadnie czuję, żeby to była polska kultura, ani też koreańska kultura, ale wydarzenia, które miały miejsce w Seulu, były tragiczne i bardzo wiele osób w komentarzach na tym kanale pisało mi, że oczekuje filmiku na ten temat, w sensie ma nadzieję, że zrobię osobny filmik, w którym wyjaśnię, co się wydarzyło, dlaczego się wydarzyło i tak dalej. I właśnie taki filmik, jakiego oczekujecie, pojawił się w niedzielę na kanale Pyra w Korei. Pyra w swoim filmiku wyjaśniła dokładnie, co się stało, pokazała miejsce, w którym to się stało i ja tak naprawdę nie mam już nic do dodania, nie będę powielała tego filmiku, który zrobiła Agnieszka. Jestem pewna, że nie powiedziałabym niczego, czego Agnieszka nie powiedziała, więc odsyłam Was do tego filmiku. Link będzie w opisie do tego dzisiejszego wideo. Myślę, że większość z Was i tak już widziała ten film i wszystko już wiecie. Mam też nadzieję, że nie będziecie zagłębiać się w jakieś teorie spiskowe, bo takie rzeczy nie są dobre i mogą tylko zaszkodzić naszemu zdrowiu psychicznemu. I tak jak zawsze, kiedy dzieje się coś strasznego, należy pamiętać o swoim zdrowiu psychicznym. Was w Polsce może to aż tak nie dotyka, ale w Korei nastroje są teraz bardzo ciężkie, powiedziałabym.
Koreańczycy powoli wracają do normalnego życia, chociaż Korea teraz pogrążona jest w żałobie narodowej do 5 listopada i w miastach rozłożone są namioty z księgami kondolencyjnymi. Są też plakaty upamiętniające ofiary tej tragedii. Nie pokażę Wam tego na żywo, bo tak jak mówiłam, do poniedziałku jesteśmy uziemieni w domu, ale tak, w Korei życie powoli wraca do normy, chociaż myślę, że od tej pory Koreańczycy zupełnie inaczej będą patrzyli na tłumy ludzi na jakichś imprezach masowych, chociaż tłumy w Korei to coś, co zawsze się pojawiało i co jest nieuniknione, ale taki tłum jak był w Seulu i na takiej małej przestrzeni to jednak nie zdarza się zbyt często. Ja też oczywiście będę uważać, nigdy też staram się nie pchać w żadne wielkie tłumy. Ten tłum, który widzieliście kiedyś na nocnym targu w Seulu, kiedyś jak byliśmy na nocnym targu, tam też był wielki tłum, to nie była nawet 1/10 tego, co działo się w Seulu podczas tej tragedii, więc nie martwcie się o mnie bardzo i bardzo Wam dziękuję za te wszystkie głosy troski i też dziękuję za wszystkie słowa wsparcia, bo wiele z Was rozumie, jakie to jest straszne być bardzo blisko takiej tragedii, no bardzo blisko, 50 kilometrów od takiej tragedii. Bardzo Wam wszystkim dziękuję i mam nadzieję, że filmik Agnieszki Wam wystarczy i że rozumiecie, dlaczego nie będę tutaj powielać tego jej filmiku i żebyśmy się wszyscy nie rozpłakali na tym filmiku, a głównie, żebym ja się teraz tutaj nie rozpłakała, to nie będziemy teraz więcej tego tematu poruszać. Nie będziemy się tu silić na analizę, bo tak jak mówiłam, nie jestem ekspertem w tym temacie absolutnie. I myślę, że tutaj możemy wrócić do takiego trochę chorobowego daily vloga. Niech ten bałagan, który tutaj panuje, będzie dowodem na to, że Sonu też czuje się już dobrze po tym swoim chorowaniu. Sonu zachorował pierwszy, ale za to czuł się źle najkrócej i najlepiej wszystko przeszedł, więc no bardzo się z tego cieszę. Ja chyba najgorzej na razie chorowałam, chociaż tato Sonu teraz trochę podziela mój los. Wcześniejszym już jest zdecydowanie lepiej, chociaż po głosie słyszycie, że troszkę dziwnie brzmi, tak jakby basowo. I muszę Wam pokazać taką trochę koreańską ciekawostkę. Trochę Wam to już chyba kiedyś pokazywałam, ale nie było to takie spektakularne, jak teraz Wam pokażę. Jak już się wszyscy zorientowaliśmy, że jesteśmy chorzy, to poszliśmy do lekarza i dostaliśmy receptę na bardzo dużo lekarstw. Muszę Wam to pokazać, bo to trochę inaczej wygląda w Korei niż w Polsce. Dostaliśmy receptę i wykupując lekarstwa w Korei zawsze dostaje się je w takiej kopercie, no albo jakiejś innej kopercie, ale zwykle to jest taka kopertka i na tej kopercie narysowane są wszystkie tabletki, które tutaj dostaliśmy razem ze skutkami ubocznymi i jest napisane, co to są za leki, ale nie jest to jakoś tak bardzo wybitnie napisane, jak to zwykle mamy w Polsce. Nie ma tutaj na przykład ulotek do tych lekarstw. Te skutki uboczne są tu tylko zaznaczone takimi śmiesznymi, jak to się nazywa?
Piktogramami, na przykład, że po jakichś lekach się chce spać, po jakichś lekach się nie można pić alkoholu i tak dalej. I zwykle na takiej kopercie z tymi lekarstwami jest napisana cena, cena przed refundacją, kwota, która jest refundowana i kwota, którą musimy zapłacić za swoje lekarstwo na cały tydzień. Zapłaciłam 7500 won, czyli około 21 zł. Te lekarstwa są dość spektakularne, bo wyglądają tak, dostaje się, to było takie długie, ale mi się przerwało. Dostaje się taką długą harmonijkę pełną torebeczek leków. Tutaj jest napisane, że to trzeba zjeść rano, to trzeba zjeść w obiad, a to się je na kolację. I tak leki są popodpisywane. Jakbyśmy zgubili tą kopertę, to nawet nie wiadomo, co się je wśród tych leków. W Korei jest bardzo duże zaufanie do lekarzy i jak lekarz coś przepisze, to nikt się za bardzo nie zastanawia, co to przepisał i czy to na pewno trzeba brać, tylko raczej wszyscy ufają, że to jest dla nich dobre i to biorą. Lekarstwa dla dzieci za to wyglądają inaczej, no bo dzieci raczej nie chciałyby takich tabletek jeść, więc lekarstwa dla dzieci wyglądają tak, że dostaje się bardzo dużo różnych buteleczek i
잔혹가야 내 거.
jest na nich napisane, co ile trzeba je jeść, ile mililitrów, do tego się dostaje taką małą miarkę, buteleczkę do dawkowania i jeszcze dostaje się lekarstwa w saszetkach. One zawsze są w takich małych saszetkach i tam są już namieszane jakieś tabletki i to można rozpuścić w wodzie albo po prostu tak zjeść. I jeszcze dostaje się plasterki na kaszel. Nie wiem, czy to jest w Polsce, ale dość dobrze to działa na kaszel. To są takie plasterki nasączone jakimś lekarstwem. Przykleja się je na plecy.
Nie działa.
Nie lubisz tego? Przykleja się je na plecy i Sonu tego nienawidzi, bo odrywanie zawsze wiąże się z takim no, nieprzyjemnym uczuciem. Takie lekarstwa się dostaje. I tak jedząc te lekarstwa musimy siedzieć w domu do poniedziałku. Do niedzieli. Tak czy inaczej nie wyjdziemy z domu przed poniedziałkiem. Sonu śpi, a rodziców nic nie ratuje lepiej w chorobie, chociaż ja już trochę ściemniam, ja już powinnam się wziąć za gotowanie, ale dalej trochę mam niemoc, więc nic nie ratuje lepiej w chorobie niż mrożone pierogi. Na parze się je zwykle podgrzewa albo smaży, ale trochę nas brzuchy bolą, więc lepiej na parze zrobić. Mam wrażenie, że w Polsce mrożone pierogi to raczej takie, wiecie, takie zło konieczne, jak już się naprawdę nie ma czasu i raczej nikt Nie uważa tego za jakiś ekwiwalent normalnego jedzenia, ale w Korei takie mrożone pierogi, te są akurat firmy Bibigo, która zdominowała całkowicie pierogowy rynek. Oni też mają pierogi z kimchi, ale te nasze dzisiejsze są z mięsem i te pierogi tej firmy są bardzo słynne. One też nie są tanie, bo kosztują tak jak pierogi w restauracji normalnie na przykład. Cena tego nie jest jakaś bardzo niska i takie pierogi Koreańczycy bardzo często jedzą i też bardzo popularne one podobno są w Stanach. Tak słyszałam. Jako Polka z kraju pierogów twierdzam, że te pierogi są jadalne i że tak naprawdę są bardzo dobre. Nie odbiegają bardzo od tych pierogów z restauracji, a w ogóle często w restauracjach używają właśnie takich pierogów. Mój mąż do tych pierogów będzie jadł jeszcze taką zupę. To, co pływa w niej, to jest cebulka, ale to jest taka mleczna zupa. Znaczy nie jest mleczna, że z mleka, ale ma mleczny kolor. Ta zupa nazywa się gomtang i to jest taka zupa wywar z kości wołowych zwykle. Taki wywar bardzo, bardzo długo gotowany, aż te kości praktycznie się rozpadną i robi się taka biała zupa. I to jest jeden z takich koreańskich sposobów na szybki powrót do zdrowia. Jak pisałam w poniedziałek, że nie będzie filmiku, bo jestem chora, to kilka osób pytało mnie o takie koreańskie sposoby na przeziębienie. I wydaje mi się, że można powiedzieć, że ta zupa jest jednym z takich sposobów. Ja nie jestem w stanie tej zupy przełknąć, w sensie sam zapach sprawia, że no nie mam ochoty jej dotykać nawet, ale Koreańczycy bardzo ją lubią. Można ją zamówić normalnie w restauracjach. Często je też się ją w domu. Zwykle taki wywar gotowy już się kupuje, bo gotowanie tych kości w domu jest no niezbyt przyjemną zabawą. A takich innych sposobów nie ma aż tak wiele, jakbyśmy się spodziewali po azjatyckim kraju, bo tak jak Wam wspominałam, Koreańczycy bardzo wierzą w nowoczesną medycynę. Pomijając to, że są oczywiście koreańskie szpitale z medycyną koreańską, to zwykle korzysta się z nich w innych przypadkach, a przy przeziębieniach raczej wierzy się lekarzowi, takiemu lekarzowi pierwszego kontaktu, lekarzowi rodzinnemu, po prostu lekarzowi interniście i zażywa się te wszystkie lekarstwa, które on przepisał. Słyszałam opinię, że w Korei lekarstwa są dużo bardziej mocne od lekarstw w Europie. Tak zwykle mówią Koreańczycy, ale jeżeli przeczyta się, co wchodzi w skład tych lekarstw na tych torebkach od lekarza, to wychodzi na to, że to są te same lekarstwa, co w Polsce. Czasami z tą różnicą, że ich nazwy są amerykańskie. Już tak sobie myślę, że wszyscy moi znajomi jak chorowali, to mówili, że to był czas, w którym no bolało ich gardło, ale <laughs> Mieli czas, żeby nadrobić po prostu wszystkie seriale na Netflixie, przeczytać wszystkie zaległe książki. A ja od soboty to praktycznie cały czas tylko spałam. Chyba się na mnie zemściło to, co ostatnio mówiłam, że nigdy nie mam drzemek w dzień. To miałam jedną wielką drzemkę przez 4 dni, ale teraz korzystając z tego, że Sonuś jeszcze śpi, chociaż zapewne jak otworzę książkę, to obudzi się, bo tak to jest w tym życiu, ale korzystając z tego, zasiadam sobie do książki i muszę Wam pokazać, co to jest za książka. To jest po pierwsze książka po polsku, co mnie bardzo cieszy, bo rzadko się zdarzają takie w Korei. Nie kupiłam jej w Korei, ale wysłała ją do mnie autorka tej książki, czyli Mijin Mok, czyli Koreanka. <laughs> Koreanka, którą możecie znać z kanału Koreanka. Napisała do mnie, czy chciałabym przeczytać jej książkę i oczywiście ja bardzo chciałam, więc podałam jej adres, wysłała mi tą książkę i sobie ją czytam. Już sporo przeczytałam i chciałam Wam ją tutaj pokazać. Patrzcie, jaka super fota. I tu jest super fota. Chciałam Wam pokazać tą książkę, dlatego że często pytacie o jakieś pozycje o Korei i nie można narzekać na brak książek o Korei w Polsce, ale są to w większości książki polskich autorów. I oczywiście wśród tych książek jest kilka godnych polecenia, jest kilka ciekawych pozycji, ale jest też sporo książek, które chcą pokazać Koreę z perspektywy tych dziwnych rzeczy. W sensie trochę tak jak w odcinkach programów podróżniczych o Azji. W tych książkach często znajdują się takie rzeczy, które po prostu, na które z perspektywy obcokrajowca bardzo zwraca się uwagę i które mogą troszkę zszokować, więc często w takich książkach pojawiają się takie wątki. A tą książką jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo po pierwsze jest ona napisana przez Koreankę, czyli przez Mijin, i jest w tej książce bardzo wiele porównań między Polską a Koreą, na przykład porównania życia studenckiego w Polsce i w Korei. Jest tutaj dużo różnych ciekawostek. O, jest tutaj cały rozdział koreańska a polska mentalność. Jest to wszystko bardzo ciekawie napisane i bardzo ciekawie zebrane. Ja tutaj mam jeszcze chyba z 2 rozdziały do końca o kulturze i o świętach koreańskich, ale póki co bardzo wszystko mi się podobało. Więc jeżeli interesujecie się Koreą, to myślę, że bardzo dobrze byłoby poznać też tą Koreę z perspektywy Koreanki, więc bardzo polecam. I tutaj w tej książce ten rozdział o świętach przypomniał mi o tym, że chciałam Wam powiedzieć w tym dzisiejszym vlogu jeszcze jedną rzecz, bo kiedy Wam powiem, jak nie dzisiaj. Dzisiaj w Polsce mamy zaduszki i moglibyśmy się zastanawiać, czy w Korei też jest taki dzień, kiedy odwiedzamy groby bliskich. I tutaj wygląda to zupełnie inaczej. Chociaż już może troszeczkę wiecie, jak to wygląda, bo kilka razy o tym wspominałam przy okazji koreańskich świąt, takich jak święta Nowego Roku i święta Chuseok. Wtedy odwiedza się groby bliskich, wtedy też sprząta się przed świętami sprząta się te groby, potem w trakcie świąt się je odwiedza, robi się specjalny symboliczny poczęstunek dla przodków.
Wtedy bardzo się skupia na tym, ale są też takie dni, w które jeszcze raz odwiedza się te groby i to nie jest określony dzień w kalendarzu, tylko są to dni rocznicy śmierci tej osoby, więc zwykle te dni wyznacza się według kalendarza księżycowego, więc to nie jest takie proste do wyznaczenia i zwykle co roku data jest różna, ale właśnie wtedy rodziny spotykają się. Najpierw odbywa się taka ceremonia, podczas której właśnie oddaje się cześć przodkom i odwiedza się też grób tej zmarłej osoby. Myśmy mieli na taką ceremonię jechać właśnie jutro, w czwartek, na rocznicę śmierci babci mojego męża. Nie możemy jednak pojechać, bo jesteśmy zamknięci w domu, ale pomyślałam, że no, najlepszy moment, żeby o tym wspomnieć, to właśnie dzisiaj. Ten odcinek to nie jest odcinek pełen przyjemnych tematów. O tym, o czym powiedziałam, jest też tutaj rozdział w książce Mijin i są tu nawet zdjęcia pokazane, jak to wygląda. Jest też ciekawostka, jest napisane, że w przeprowadzonej w 2019 roku ankiecie aż 35,7% osób odpowiedziało, że nie odprawia tych rytuałów, czyli w ogóle nie obchodzi ceremonii dla przodków. Jak się domyślacie, długo nie poczytałam. Pan Sonu wstał i chce naleśniki. Tyle dobrze, że sobie sam wymiesza. Jeszcze mi się przypomniała jedna rzecz. Nie wiem, czy pamiętacie, jak ostatnio wróciłam z Polski. Nie tak ostatnio, bo już prawie, no nie rok temu, ale w styczniu, to pokazywałam Wam paczkę, którą dostaje się w Korei na kwarantannie. To była taka paczka z różnymi gotowymi daniami, z ryżem gotowym, no taka paczka na przetrwanie. Bardzo Wam się podobała ta paczka.
Nie da się.
Mi zresztą też, ale skończyły się te czasy dobre i mimo, że teraz my jesteśmy na kwarantannie, to nie ma żadnych paczek. Na szczęście my przed chwilą dostaliśmy paczkę od...
Mama, nie da się.
Nie da się? Na szczęście my przed chwilą dostaliśmy paczkę od mamy mojego męża, więc jesteśmy zaopiekowani, mamy co jeść. No i oczywiście są też zakupy online bardzo łatwo dostępne, więc tak to jest. Tak mi się przypomniało przy okazji tamtej paczki, żebyście nie myśleli, że tak w Korei jest cały czas. Już w tej paczce od mojej teściowej były też fartuchy, więc spodziewajcie się nowych kreacji w filmikach kulinarnych. I my chyba już tym ogórkowym akcentem kończymy ten odcinek.
Hello.
O, mam nadzieję, że mimo mojego dziwnego głosu wytrwaliście do końca. Subskrybujcie ten kanał i widzimy się w następnym odcinku.
Mami, pa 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 pa. Pa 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 pa.
됐다.
To pa pa!